Wesprzyj kanał i postaw mi kawę na buy coffee kropka to. Witajcie na kanale Strefa Wojska. Dzisiejsze informacje zaczynamy od Bułgarii, która chce kupić amerykańskie Strykery. Departament Stanu U S A poinformował, że zaakceptował on prośbę o zakup przez Bułgarię rodziny kołowych transporterów opancerzonych Stryker. Bułgarię interesuje zakup około stu osiemdziesięciu trzech wozów w różnych wersjach, przy czym największa ilość dotyczy transporterów opancerzonych i tu mówimy o dziewięćdziesięciu egzemplarzach, wozów dowodzenia trzydzieści trzy egzemplarze oraz wozów ewakuacji medycznej dwadzieścia cztery wozy. Cały dokładny wykaz, co chcą kupić, macie właśnie na swoich ekranach. Maksymalna kwota kontraktu została ustalona na półtora miliarda dolarów. Aczkolwiek, jak wiadomo, cena po negocjacjach prawie zawsze jest niższa. W bułgarskich wojskach nowe wozy mają zastąpić przede wszystkim wiekowe, poradzieckie konstrukcje B M P jeden, czyli dobrze znane w Polsce B W P jeden. Strykery służą w amerykańskiej armii od dwa tysiące drugiego roku i wywodzą się z kanadyjskiej rodziny pojazdów L A V trzy. To, co jest dużym plusem tych wozów, to mnogość różnych wersji. Dla przykładu teraz widzicie wóz wsparcia ogniowego, który posiada armatę kalibru sto pięć milimetrów. Tu z kolei widzimy M jedenaście trzydzieści cztery, czyli niszczyciel czołgów i pojazdów opancerzonych, gdzie głównym uzbrojeniem są pociski z rodziny T O W. Aż szkoda, że nasza armia, w której służą Rosomaki od dwa tysiące piątego roku, nie doczekała się tak licznych odmian tego wozu. No, ale może kiedyś to się zmieni wraz z następcą Rosomaka, którego zaprojektowanie ma potrwać do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Co tam słychać u Pirata i Moskita? Kiedy pojawia się temat pocisków przeciwpancernych, to często czytam w komentarzach: ej, Strefa Wojska, co tam z naszym Piratem i Moskitem? No właśnie, okazuje się, że nie tylko widzowie Strefy Wojska chcą wiedzieć, co się z nimi dzieje, ale także posłowie opozycji, a dokładnie z Koalicji Obywatelskiej, którzy złożyli właśnie interpelację, w której pytają między innymi o czas i przebieg badań zakładowych i kwalifikacyjnych oraz kiedy możemy się spodziewać wprowadzenia nowych pocisków do polskiego wojska. Przypomnę, że Pirat i Moskit to opracowywane w Polsce przeciwpancerne pociski kierowane. No, prawie, bo przy Piracie swoje ręce maczali także Ukraińcy. Na razie mają trwać badania zakładowe. Od kilku miesięcy faktycznie o nich cisza, a tymczasem kupowaliśmy w tym czasie amerykańskie Javeliny oraz izraelskie Spajki, które produkuje u nas Mesko na licencji. Pirat charakteryzuje się zasięgiem na poziomie około dwóch i pół kilometra i jest naprowadzany półaktywnie na cel podświetlany laserowo. Z kolei Moskit ma mieć zasięg około czterech kilometrów, a cel ma mu pomóc namierzyć głowica optoelektroniczna. Na razie oczekujemy na odpowiedź ministerstwa. Jak się już pojawi, to was niezwłocznie poinformuję, bo sam jestem ciekaw, co u nich słychać.
Japonia podnosi coraz bardziej wydatki zbrojeniowe. Można śmiało powiedzieć, że kraj kwitnącej wiśni porzuca pacyfistyczne rozumienie świata i przyjmuje go takim, jakim jest. To znaczy, chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Japońskie Ministerstwo Obrony zawnioskowało o podwyższenie swojego budżetu o dwanaście procent w stosunku do tego, co było rok temu, a zatem do kwoty około siedmiu i siedmiu dziesiątych biliona jenów, czyli około pięćdziesięciu dwóch miliardów dolarów. Co ciekawe, Japonia ma dojść do poziomu dwóch procent P K B wydatków na wojsko już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, zatem patrząc na jej produkt krajowy brutto, jej budżet wojskowy za cztery lata powinien znacznie przekroczyć sto miliardów dolarów. Co prawda to i tak znacznie mniej od takich Chin, które w tym roku mają oficjalnie wydać około dwustu dwudziestu miliardów dolarów, no ale wzrost wydatków ponad dwukrotny w ciągu czterech lat, no robi jednak wrażenie. Poza tym Japonia technologicznie stoi wyżej od Chin, przez co jej opracowywane uzbrojenie może być dużo bardziej skuteczne niż chińskie. Na co pójdą tegoroczne wydatki? Widać, że Japończycy stawiają obecnie na wzrost zdolności rakietowych i mowa tu między innymi o inwestycjach w rakiety przeciwokrętowe typ dwanaście, których zasięg ma być zwiększony nawet do tysiąca pięciuset kilometrów. Poza tym mowa o rozwoju broni hipersonicznej, jak i systemów obronnych przeciwko takiej broni, które mają być opracowywane razem z Amerykanami. Zakłada się także budowę dwóch niszczycieli, które będą dysponować między innymi systemem przeciwrakietowym Aegis. Nie wiem jak wy, ale ja jednak popieram taką politykę. Rozumiem, że może to tylko pompować balonik, który w pewnym momencie pęknie i może spowodować jeszcze bardziej krwawy konflikt, ale wychodzę z założenia, że kraje typu Rosja czy Chiny szanują siłę, a nie słabość. I to właśnie siła może uchronić nas przed kolejną wojną. Ale może się mylę? Czekam na wasze opinie w komentarzach. Amerykanie chcą skupować pociski z rodziny A I M sto dwadzieścia AMRAAM. Firma R T X na polecenie Departamentu Obrony U S A ma skupować rakiety z rodziny AMRAAM, które, jak łatwo się domyśleć, mają trafić do ukraińskich systemów NASAMS, które w liczbie kilku baterii służą już na Ukrainie, a będzie ich tylko przybywać. Natomiast w przyszłości zapewne będą stanowić także wyposażenie ukraińskich F szesnaście. Wartość kontraktu to prawie dwieście miliardów dolarów. Ciekawe, czy i nasze Amramy tam trafią. Konflikt na Ukrainie pokazał, jak ważne jest posiadanie dużych zasobów amunicji, a także możliwości szybkiego wzrostu jej produkcji. Według mnie to nawet ważniejszy wniosek z tego, co się dzieje na Ukrainie, niż używanie dronów, na które w bliskim czasie zapewne znajdą się dużo bardziej skuteczne środki ochronne i myślę, że będziemy mieli taki wyścig, jak w przypadku czołgowych pancerzy i pocisków przeciwpancernych. Tatra postawiła na innowacje. My mamy Jelcza, a Czesi Tatrę. I trzeba przyznać, że nasi sąsiedzi z południa zaprezentowali kilka interesujących rozwiązań. Jednym z nich jest napęd hybrydowy. Nowe ciężarówki od Tatry z tym napędem będą posiadały silnik elektryczny i silnik spalinowy, które będą od siebie niezależne, ale jednocześnie będą mogły nawzajem się wspierać w sytuacji, kiedy potrzebna jest większa moc, na przykład przy pokonywaniu wzniesień.
Inna dotyczy silników. Tatra powróciła do projektu własnej jednostki napędowej, opracowanej jeszcze w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Mówimy o jednostce dziewiętnastolitrowej o dwunastu cylindrach. Docelowo mają one trafić między innymi do ciężkich transporterów logistycznych. Innym opracowywanym silnikiem są jednostki dla Nexter Titus sześć na sześć. Tu z kolei mówimy o jednostkach sześciocylindrowych o pojemności prawie dziewięciu litrów. W kontekście rozwoju Tatry zastanawiam się, jak wyglądają tego typu badania w naszym Jelczu. Ma on teraz gigantyczne zamówienia od polskiego wojska i zapewnioną produkcję na wiele lat, więc myślę, że to świetny czas, aby samemu postawić na innowacje. Tymczasem niestety nie słyszę ani o nowych rozwiązaniach napędowych czy silniku. I to mnie trochę martwi. Jeśli jednak jest inaczej, to dajcie znać w komentarzach. Może Jelcz pracuje nad czymś naprawdę wyjątkowym i przeoczyłem tę informację. Czy Gripeny trafią do Indii? A teraz informacja o samolocie, który dla wielu był lepszym rozwiązaniem dla Polski niż F A pięćdziesiąt. Hindusi ponownie chcą kupić ponad sto myśliwców wielozadaniowych. W programie startują między innymi francuskie Rafale czy Eurofightery. Oprócz nich są także propozycje amerykańskie, czyli Super Hornety oraz F dwadzieścia jeden. Jeśli nie wiecie, co to za maszyna, to po prostu F szesnaście Viper, dostosowany do indyjskich wymagań. Są także Rosjanie z migiem trzydzieści pięć i Su trzydzieści pięć. Do wyścigu dołączają Szwedzi, którzy zaproponują oczywiście J A S trzydzieści dziewięć Gripen w wersji E. Wydaje się, że przewagę na starcie mają francuskie Rafale, które już służą w indyjskich siłach powietrznych, a ostatnio zostały wybrane dla indyjskiej marynarki wojennej. Ale wcześniejszy przetarg na podobną ilość samolotów upadł, ponieważ Francuzi nie dogadali się do licencyjnej produkcji w Indiach. Jak będzie teraz? Zobaczymy. Niezależnie od indyjskiego przetargu, dla Szwedów nadeszła dobra informacja z Brazylii, która postanowiła zakupić kolejne Gripeny dla swoich sił powietrznych. Mówi się o trzydziestu czterech egzemplarzach. Dotychczas zamówiła ona czterdzieści myśliwców, których część jest obecnie produkowana w Brazylii na licencji. I na koniec małe ogłoszenie. Jak pewnie wiecie, od wczoraj trwają w Kielcach targi M S P O dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wszystko wskazuje na to, że jutro będę tam obecny. Jeśli chcecie śledzić moją relację zdjęciową, to zapraszam na Instagram Strefy Wojska. Myślę, że będę tam wrzucał całkiem dużą ilość zdjęć. Na karcie społeczności na YouTubie również coś się pojawi. Dzięki za poświęcony czas, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o dzisiejszym materiale i do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!